Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Siemanko, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak obrobiłem sobie wnękę, tak zwaną szpaletę drzwi. W tym przypadku są to drzwi wejściowe. No, oczywiście podobną technikę możemy zastosować do drzwi wewnętrznych w pokojach czy to w łazience. Jak widzicie, porządnie sobie zagruntowałem. Będziemy sobie tutaj przyklejać płyty karton gips. Tutaj dotnę sobie, walnę sobie jedną płytę i tutaj położymy sobie płytę numer 2, no i górę też sobie obrobimy. Jak widzicie, płytę już mam dociętą na wymiar, że tak to powiem. Przymierzyłem sobie, czy wszystko mi pasuje. Takim rzadszym klejem obrzucam sobie tutaj tą ścianę. Ja tam sobie wcześniej podrównywałem, taki rzadszy też po prostu no, łatwiej mi będzie zniwelować jakieś tam nierówności. I jeżeli mamy ten klej rzadszy, to będzie nam się łatwiej tutaj tą płytę ustawiało. Ten klej nam się łatwiej po prostu rozleje. No i jak widzicie, przyklejam sobie, dociskam mniej więcej po całej długości tej płyty. No i oczywiście kontrolnie bierzemy sobie poziomicę i sprawdzamy sobie i ewentualnie poprawiamy nasze piony. Jak widzicie, pod płytą, tak jak tutaj też w tym przypadku, kładę sobie taką jakby podkładkę. Chodzi o to, aby płyta bezpośrednio nie dotykała naszej posadzki. No i tutaj co? Powtórka z rozrywki. Przymierzam sobie, czy dobrze dociąłem. Od razu jak sobie przymierzacie, mniej więcej wiecie też, ile tam kleju sobie narzucić, gdzie tam macie jakieś większe dziurki, nierówności, żeby ta płyta po prostu dobrze nam się przykleiła. No i co? Narzucam kleju i przyklejam płytę.
Podobijać sobie na całej jej długości, żeby ten klej dobrze tam nam się rozprowadził, no i żeby po prostu ta płyta nam dobrze trzymała. No i tak to się to prezentuje z jednej, jak i z drugiej strony. Mniej więcej taki sam, nazwę to odstęp tutaj od tej futryny sobie zachowałem, co też później będę pokazywał. No i oczywiście poziomica, patrzymy sobie, czy mamy to w linii, czy mamy piony, ewentualnie sobie to korygujemy, póki jeszcze można, no bo klej gipsowy, którego tutaj użyłem, klej z worka do rozrabiania, nazwę to mechanicznego, on dość, dość szybko wiąże, także nie zostawiajcie to sobie na pół godziny i bo później przyjdziecie i może być z tym problem. Także w miarę na świeżo to sobie ustawiać i przez pierwsze minuty kontrolować po prostu. Oczywiście tego kleju też nie możecie nawalić za dużo, bo jak nawalicie sobie kleju i będziecie chcieli sobie sporo odejść, to ten klej może Wam wciągnąć. Jak widzicie, tutaj te płyty sobie dociąłem w taki sposób, aby wsunąć sobie tą górną i aby te boki, lewa i prawa strona, oparły mi się na wcześniej przyklejonych tych płytach bocznych. Tutaj sobie klinami biorę i reguluję sobie jeszcze ustawienie, żeby to wszystko było ładnie, ładnie, ładnie równo. Jak widzicie, miareczka i korygujemy sobie, jak to wygląda. Jeszcze małe korekty. Drzwi są wstawione równo, są wstawione dobrze. Te drzwi sam wstawiałem, jest też z tego filmik u mnie na kanale, gdzie również poruszamy ceny takiej usługi, ile taka usługa mogłaby kosztować, także zapraszam Was do oglądania. Jak nie zapomnę, to karta Wam wyskoczy u góry. A jak widzicie, ja tutaj sobie podłożyłem taką tyczkę. To jest tyczka od lasera, żeby na środku tej płyty no nie robił mi się jakiś tam banan. Posprawdzałem sobie piony poziomy i teraz, jak widzicie, tutaj spryskuję to sobie wodą, a to dlatego, że użyjemy sobie takiego pianokleju. On jest tutaj przystosowany do mocowania płyt OSB, do klejenia płyt GK. Także wstrząsamy, mieszamy sobie klej i za pomocą takiego pianokleju będę kleił tą górną płytę. Jest to wygodniejsze w stosunku do tego standardowego, bo jak widzieliście, najpierw to sobie dokładnie ustawiłem. No i taki zwykły klej, no jakoś by tam może i dało radę tam powciskać, no ale wiadomo, nie byłoby to zbyt wygodnie i tam dalej no tego kleju raczej bym nie wcisnął, żeby to jakoś tam dobrze się trzymało. Jeszcze kontrolnie miareczka, wszystko gra.
I przystępujemy sobie do dalszych prac. Ogólnie ten pianoklej on tam wiąże w miarę szybko. Jeszcze tego samego dnia, jak widzicie, pianka jest twarda. I wykańczam sobie kolejnym kawałkiem płyty. Przymierzam, czy wszystko pasuje. I tutaj już na standardowy klej. Tutaj będzie dość mało tego kleju. Jak widzicie, tutaj z lewej strony ta płyta prawie że dotyka już tej ściany murowanej. No i nakładam sobie kleju. Jak widzieliście, też on był taki rzadszy, żeby on też mi się tutaj dobrze ułożył. Tym bardziej, że jak no, z lewej strony ta płyta prawie, że tak powiem, będzie na zero. I bierzemy sobie poziomicę i po prostu sprawdzamy, dobijamy to sobie, aby wyszła nam ładna linia tej ściany, aby nie było jakichś tam po prostu uskoków. Następnie biorę sobie grunt, w tym przypadku Unigrunt Atlasa. Jak widzicie, tutaj sobie też podocinałem jakieś tam no, te wystające kawałki płyty, żeby tutaj sobie ładnie podszykować pod narożniki. No i co? Biorę sobie pędzelek i wszystko sobie tutaj ładnie gruntuję. Szykuję sobie powierzchnię pod wklejanie narożników aluminiowych. Narożniki aluminiowe ja osobiście najczęściej wklejam na Uniflota. Jak widzicie, jest tutaj to taka masa, są w takich woreczkach po 5 kg, jak również tam jest chyba po 20 czy po 25, takie też te większe. Rozrabiam sobie to ręcznie. Na początku wlałem sobie wody, później dosypałem tego uniflota i ręcznie szpachelką rozrobiłem. Następnie przygotowuję sobie narożniki, odmierzyłem, jaka tam długość jest mi potrzebna i za pomocą takich nożyc sobie to przycinam. Przymierzamy sobie i z jednej strony musimy sobie zrobić w tą stronę cięcie. Później robimy sobie, tutaj tego nie widać, kamerka nie uchwyciła, ale tak pod kątem 45 stopni. No, za chwilkę będziecie to widzieć. O, tu jest 45 stopni. Od tej wewnętrznej strony było kąt 90, żeby to ładnie nam weszło, żeby po prostu pasowało do kolejnego narożnika, który będziemy nakładać w tamtej górnej części po prostu. Nakładam sobie uniflota. Jest to taka masa wiążąca, zbrojąca. Zazwyczaj sobie narożniki wklejam na taką masę i nigdy nie żałowałem. Później jeszcze takie dodatkowe zbrojenie będę robił, ale to też będziecie widzieć na filmiku. No i co? Nałożyłem tego uniflota. Wklejam sobie narożnik, no i wiadomo, szpacheleczką sobie tam wciskamy, wygładzamy, żeby to wszystko nam ładnie po prostu pasowało. No i tak to na razie, moi drodzy, wygląda.
Narożnik już sobie wkleiłem, sprawdzałem poziomicą, jak to wygląda i pod laserek, jak widzicie, wszystko jest ładnie. Także jeden narożnik mamy już zrobiony. O, jak jest cień, to nawet lepiej widać. Tutaj na końcu narożnika, na samym tym czubku mam laser, także wszystko ładnie mi się tutaj schodzi. No i jadę teraz jeszcze te dwa. Na początku tą prawą stronę i później sobie jadę górę. Sprawdzam do lasera i wstępnie mamy już tutaj zrobione. Kontrolnie odpalamy sobie laser. Jak widzicie, wszystko nam się tutaj ładnie zgrywa. Oczywiście można też to robić poziomicą, no ale nie ukrywam, że wygodniej jest puścić sobie laser i posprawdzać to sobie w ten sposób. Nawet podczas samego ustawiania i poziomowania tych profili włączamy laser i wiemy mniej więcej, gdzie tam trzeba docisnąć, jak to trzeba ustawić, no żeby to wszystko później ładnie wyglądało. Jak uniflot nam już przeschnie, on dość, dość szybko wiąże, ale ja zazwyczaj robię to po prostu na drugi dzień, żeby wszystko ładnie nam związało. I teraz będę robił to takie, nazwę to dodatkowe wzmocnienie tych narożników, o których wspominałem wcześniej. W pierwszej tutaj kolejności nakładam sobie gładź i wklejamy sobie flizelinę. Ta sama flizelina, która była wklejana na połączenia płyt, czy to na suficie, czy to na ścianach. Wklejam ją sobie tutaj na narożnik. Robię tak szczególnie w przypadku tutaj jakichś tam drzwi, jakichś tam wejść. Chodzi o to, żeby to wzmocnić przy ewentualnych jakichś tam uderzeniach, żeby nam to nie odskakiwało, żeby nie było jakichś tam odprysków. Na pewno to pomoże, a nie zaszkodzi. No i druga warstwa gładzi po prostu na tą flizelinę, aby to wtopić. No i jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj już robiłem drugą stronę. A tu już widzicie efekt po nałożeniu gładzi po całości. Filmik z nakładania gładzi jest też u mnie na filmiku, do którego zapraszam. I jak widzicie, tak to już się to prezentuje prawie że na gotowo, już jest ładnie biało, ale wykończymy to sobie jeszcze akrylem. Ja sobie, jak widzicie, obkleiłem drzwi taśmą malarską, żeby tych drzwi nie upierdzielić i żeby była po prostu ładna linia odcięcia. Na początku nakładam sobie od góry, później jak widzicie tutaj ten fragment od dołu. Chodzi o to, że jest mi tak po prostu wygodniej, no bo od góry wiadomo, tam do samego tego dołu ciężko byłoby dojechać, także robię to na dwa razy. Jak widzicie tutaj pierwsza metoda na tak zwaną gumkę do ściągania. Są to gumki do ściągania silikonu. Oczywiście można ich użyć również do akrylu. No i taką gumeczką one tam mają różne rozmiary. Tam macie takie numery, chodzi o to, jak szeroką chcemy mieć ten silikon tam, czy ten akryl. No i można też, jak widzicie, robić to sobie również palcem, jeżeli nie ma gumek, jak widzicie, też to wychodzi, nie ma z tym najmniejszego problemu. Jak sobie nałożymy, to taśmę sobie odklejamy, póki jeszcze oczywiście jest to świeże, ewentualnie tam w narożnikach, jak coś nam odejdzie, jakieś tam malutkie poprawki, to oczywiście robimy to sobie później. No i tutaj widzicie lewą stronę i górę, można powiedzieć, że mam zrobioną i tak to się prezentuje na gotowo, powiedzmy. I tutaj prawa strona też już palcem. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Oczywiście później dojdzie jeszcze malowanko.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me.
Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie.
My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
Serdecznie Was pozdrawiam.
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda końcowo.
I lost all feeling from my head to my toes.
Pozdrawiam Was.
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Siemaneczko, cześć.
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no